Uwaga! Wakacyjna promocja w sklepie Jubiler Monika. Biżuteria srebrna za połowę ceny. Oryginalna biżuteria Pandora do trzydziestu procent taniej, a złote obrączki z trzydziestopięcioprocentowym rabatem. W wakacje złote pierścionki, łańcuszki czterdzieści procent taniej. Nie przegap okazji. Biżuterię złotą i srebrną u nas kupisz najtaniej. Warto skorzystać.
Jestem Wesoły Romek, zbuduję z tobą domek. Odwiedź składy budowlane Wesołek. Kup dach firmy Roben za dwanaście tysięcy złotych, a otrzymasz myjkę Kärcher za złoty dwadzieścia trzy. Materiały budowlane Wesołek, numer jeden w Wielkopolsce.
Sezonowa promocja meble bez V A T u w salonie Goldmeb w Kaliszu. Meble pokojowe tworzą klimat każdego salonu czy też pokoju przeznaczonego do relaksu. Możliwość własnej aranżacji przestrzeni z doborem dodatków sprawia, że każde wnętrze z naszymi meblami nabiera wyjątkowego kształtu. Meble do pokoju firmy Goldmeb to bogata oferta skierowana do najbardziej wymagających klientów, którzy cenią sobie wygodę, funkcjonalność, dobry design oraz przede wszystkim jakość. Design i styl cieszą oko i sprawiają, że nasze meble będą prawdziwą ozdobą Twojego mieszkania lub domu. Bezpłatnie doradzimy, przygotujemy projekt i wizualizację trzy D. Zapraszamy do naszego salonu przy Alei Wojska Polskiego sto trzydzieści osiem oraz w każdą niedzielę na giełdę samochodową. Warsztat samochodowy Klimaszewscy oferuje całkowity serwis klimatyzacji w samochodach osobowych, dostawczych i ciężarowych. Obsługujemy wszystkie rodzaje klimatyzacji i napełniamy nowym czynnikiem R dwanaście trzydzieści cztery Y F, a także starym R sto dwadzieścia trzy A. Warsztat zajmuje się również mechaniką samochodową, elektryką, praniem tapicerki oraz wymianą opon. Znajdziesz nas przy ulicy Obozowej dwa. Zadzwoń i umów się na wizytę. pięćset siedemdziesiąt siedem trzysta sześć sto jeden. Serdecznie zapraszamy. F jeden to jedyny drive shop w Kaliszu.
Dzień dobry, chciałam zamówić zakupy do domu.
Oczywiście, co mamy przywieźć?
Chipsy, czekoladę, sok jabłkowy, kolę.
Super, o której i kiedy pasuje pani dostawa?
W piątek o dwudziestej. Będę płaciła kartą u kierowcy.
Okej, bardzo proszę. Dziękujemy za zamówienie i do zobaczenia.
Już teraz zrób zakupy bez wychodzenia z domu. Zadzwoń pod numer pięćset piętnaście dwieście trzydzieści trzysta trzy. Zamów produkty, a kierowca dostarczy je pod drzwi Twojego mieszkania. Zamówienia są realizowane od czwartku do niedzieli od szesnastej do północy. F jeden to też szybkie zakupy przez całą dobę, bez wychodzenia z samochodu. Kalisz Polna sto dziesięć.
Jest poniedziałek, dwudziestego szóstego sierpnia, Agnieszka Gierz. Dzień dobry. Zaczynamy nowy tydzień z magazynem miejskim, a oto główne tematy wydania. Srebro i olimpijska kwalifikacja, Marta Walczykiewicz wicemistrzynią świata. Dożynki w cieniu suszy, rolnicy z Dobrzeca podziękowali za plony. To był wyjątkowo muzyczny weekend.
For you to walk my way, your soul will capture me.
Marta Walczykiewicz zdobyła srebro Mistrzostw Świata w sprincie kajakowym. Po cenną zdobycz kaliszanka sięgnęła w swojej koronnej konkurencji K jeden na dwieście metrów. Drugie miejsce w węgierskim Szeged oznacza też kwalifikacje na przyszłoroczne igrzyska w Tokio. Finałowy wyścig miał pasjonujący przebieg. Wprawdzie poza zasięgiem wszystkich uczestniczek była Nowozelandka Lisa Carrington, ale losy srebrnego i brązowego krążka ważyły się do ostatnich metrów. Na metę niemal równocześnie wpłynęły Marta Walczykiewicz, Dunka Emma Jorgensen i Hiszpanka Teresa Portela. O kolejności zadecydowała analiza fotofiniszu. Ta wykazała, że to kaliszanka finiszowała jako druga. Dunkę i Hiszpankę wyprzedziła o zaledwie jedną setną sekundy. Dla Marty Walczykiewicz to dwunasty medal Mistrzostw Świata i zarazem dziewiąty srebrny. Dzięki drugiej lokacie na torze w Szeged zapewniła sobie paszport na przyszłoroczne Igrzyska Olimpijskie w Tokio. A na podium stanęła też druga wychowanka K T W Kalisz, Katarzyna Kołodziejczyk. W konkurencji czwórek na pięćset metrów Polki wywalczyły trzecie miejsce. Biało-czerwone popłynęły w składzie Karolina Naja, Anna Puławska, Helena Wiśniewska oraz właśnie Katarzyna Kołodziejczyk. Najlepsze okazały się Węgierki, srebro zdobyły Białorusinki. K cztery na pięćset metrów to konkurencja olimpijska, stąd trzecie miejsce polskich kajakarek w Mistrzostwach Świata w Szeged oznacza kwalifikacje na przyszłoroczne Igrzyska w Tokio. Podziękowali za plony, ale te żniwa do łatwych i obfitych nie należały. Wszystko przez suszę, która w dużym stopniu zniszczyła rezultaty całorocznej pracy rolników. Tradycja to jednak rzecz święta, dlatego wczoraj na dożynkach parafialno-samorządowych na Dobrzecu dopisała i pogoda, i nastroje.
Dożynki przyciągnęły tłumy mieszkańców Dobrzeca i okolic. Po dziękczynnej mszy świętej w parafii świętego Michała Archanioła dożynkowy korowód wraz z pięknymi wieńcami, prowadzony przez orkiestrę pod dyrekcją Henryka Siudy, przemaszerował na plac O S P Dobrzec. Tu oficjalnie rozpoczęto święto plonów.
W tym momencie dożynki dwa tysiące dziewiętnaście uważam za otwarte.
Gospodarze dożynek przekazali symboliczny bochen chleba przedstawicielom władz miasta. Odebrał go wiceprezydent Grzegorz Kulawinek. Po części oficjalnej przyszedł czas na biesiadę przy muzyce. Wszystkim dopisywały humory, bo przecież dożynki to nagroda za trud żniw. Te jednak nie były tak obfite, jak życzyliby sobie tego rolnicy.
Ciężkie, suche. Nie tak, można powiedzieć, chyba dobrze. Nie było aż tak tragicznie.
Ale straty będą?
Będą, są.
I na jakim poziomie?
Susza, nie?
Mhm.
Ale nie było aż tak źle. Można tak powiedzieć, nie? Tak jest.
Złożył pan wniosek?
Oczywiście.
No i jaka to może być pomoc?
Za dużo chyba nie ma, nie?
Mhm.
Ale zobaczymy, co, zobaczymy, co po prostu będzie.
Mhm. A co pan, a co pan uprawia?
Czas pokaże.
Można y, się zapytać, dopytać?
Pszenicę.
O, i ile hektarów?
Około dziesięciu.
Około dziesięciu. I coś jeszcze do tego?
No. Nie, nie, nie.
Mhm.
Tylko. Dodatkowo pracujemy. <laughs>
Aha, czyli gospodarstwo to, to jest taka dodatkowa praca.
Dokładnie.
Jest straszna susza w tym roku, już, już drugi rok się powtarza, powtarza, także rolnicy tacy, którzy żyją tylko z, z płodów rolnych, jest, jest bardzo ciężko, ponieważ no wiadomo, jest, jest o połowę plony, plony są mniejsze. Czy to ziemniaki, czy, czy to zboża są naprawdę marnej, marnej jakości, i, no i nie ma plonów, słabe plony bardzo. I miejmy nadzieję, że, że jakiś program ruszy i te wszystkie rzeczy, które, które, które yy, że tak powiem, reklamują góra i, tak, i, i, i wiadomo, wiadomo rząd, że to jakoś wspomoże tych rolników.
Mhm. A pana biznes dobrze się kręci mimo wszystko?
Znaczy biznes mój nie, nie kręci się jakoś za dobrze, ponieważ no, <laughs> ja kupuję warzywa, więc są warzywa bardzo drogie i, no i niestety to się, to się, to się wiąże z tym, że koszty są dużo większe mojej produkcji. Ja mam przetwórstwo warzywne, także dużo większe koszty są w tym roku.
Problemu nie rozwiążą odszkodowania ani dotacje. Ratunkiem jest stworzenie programu retencyjnego, który zahamuje stepowienie naszych terenów.
O, widzisz pan, takim ostrym szpadlem jak ja mam, proszę. O, to jest ziemia z dwudziestu centymetrów, o. I tu jest nie takie pogorsze, bo to jest glinkowe. O, a gdzie na piochu to wcale się zwarło, no jo. Widzi pan.
No i co? I teraz nic nie będzie chciało rosnąć pewno na tym, co?
Pani, Pani z wiedzą lepszą jak jo jest. Bez wody nic nie będzie. Ani jo nie będzie, ani pani. Musi być woda na to.
Ponad sześć tysięcy gospodarstw w powiecie kaliskim i mieście zostało dotkniętych tegoroczną suszą. Jest to ponad tysiąc sześćset więcej niż przed rokiem. Ponad sto siedemdziesiąt wniosków o odszkodowanie za klęskę suszy złożyli rolnicy z Kalisza.
To, że jest susza, że cała Europa stepowieje, Wielkopolska, a zwłaszcza południowa Wielkopolska, no to dzisiaj myślę, że już nikogo nie trzeba przekonywać. Właściwie wszystkie badania, które są prowadzone, zwłaszcza przez Instytut Uprawy Nawożenia i Gleboznawstwa w Puławach, pokazują, że robi się dramatycznie.
Dlatego obrzęd dożynek, zwłaszcza w trudniejszych dla rolników czasach, jednoczy lokalną społeczność.
Dzisiaj bardzo ważny dzień dla rolników i gospodarzy. Przede wszystkim trzeba im życzyć wszelkiej pomyślności, bo poprzez ich determinację i trud, który wkładają w swoją pracę, na naszych stołach nie brakuje chleba, nie brakuje plonów. Życzymy im wszelkiej pomyślności. Dzisiaj świętujemy tutaj wszyscy razem.
Zabawa na Dobrzecu trwała do późnych godzin nocnych. Dokładnie siedemset pięćdziesiąt pięć lat temu uchwalono Statut Kaliski. To doniosłe wydarzenie stało się inspiracją dla organizatorów pierwszych dni Księstwa Kaliskiego. Podczas weekendowej imprezy kaliszanie mogli przenieść się w czasie do średniowiecza.
Pierwsze Dni Księstwa Kaliskiego to są obchody siedemset pięćdziesięciopięciolecia uchwalenia Statutu Kaliskiego, siedemset czterdziestolecia obch-, y, śmierci Bolesława Pobożnego oraz siedemset piętnastolecia śmierci błogosławionej księżnej, y, Jolenty. Bolesław Pobożny i księżna Jolenta to postacie bardzo ważne w historii naszego miasta, postacie niestety nieco zapomniane. I dzięki takiemu wydarzeniu, tak jak Państwo widzicie, zebrało się bardzo dużo ludzi. Chcemy, żeby te postacie na nowo przywrócić w pamięci Kaliszan, a ponadto, tak jak wspominałem, e, celebrujemy również uchwalenie Statutu Kaliskiego, czyli dokumentu niezwykle ważnego nie tylko w historii naszego miasta, ale również w historii całej Polski. Dokumentu, który de facto przesądzał o tym, że Kalisz stał się miastem, e, wielokulturowym.
Pragnąc ulepszyć stan naszego kraju, lokację tego miasta z prawem wiecznego dziedziczenia dla siebie i swoich spadkobierców uznają, zatwierdzając to naszym przywilejem.
I kogo pan reprezentuje?
Dziś wyjątkowo księcia Bolesława Pobożnego. W średniowieczu starano się ubierać na cebulkę, tak naprawdę czym szersze poły szaty reprezentowano, tym, tym większe bogactwo.
Brawa dla zwycięzcy!
Ciężar cały się rozkłada na klatce piersiowej, spinane jest pasem, że się rozkłada na, na biodrach, tak?
Mhm.
I nie czuć tego ciężaru. Standardowy, oczywiście nie ostry, proszę.
Mhm.
On jest lekki, on musi być...
O, nie taki lekki znowu.
Jest lekki.
<laughs> A ostry mogę wypróbować?
Niektórzy twierdzą... <laughs> Nie jest ostry, jest tępiony, bo jest używany przez nas.
<laughs>
Ostre miecze zazwyczaj by pękały z uderzeniem z innym mieczem.
Pani w stroju niewiasty.
Tak, w stroju niewiasty y, z pocztu Komesa Bronisza. Odtwarzamy wiek trzynasty.
Taki wczesny.
Wczesny, tak. No. I jakby rodzinę, dokładnie.
Taką rodzinę, tak?
A teraz trochę potrąbimy. W weekend zakończyła się trwająca tydzień Letnia Akademia Instrumentów Dętych i Blaszanych Plus. Kalisz po raz drugi był gospodarzem tych prestiżowych warsztatów dla muzyków z całego świata. Zwieńczeniem wydarzenia był występ około czterystu artystów na głównym rynku. Pogoda dopisała. W piątek po południu około czterystu uczestników Letniej Akademii Instrumentów Dętych i Blaszanych rozpoczęło finałowy koncert wieńczący tydzień zajęć. Młodzież zaprezentowała publiczności nie tylko dzieła klasyków, ale i aranżacje współczesnych utworów. Przez ostatni tydzień kaliszanie mieli okazję spotykać na swej drodze trębaczy, puzonistów i innych orkiestrowych muzyków. Kalisz po raz drugi bowiem był gospodarzem dużego wydarzenia ze świata muzycznego, jedenastej Letniej Akademii Instrumentów Dętych i Blaszanych. Śmiało można powiedzieć, że jest to jedyna tego typu impreza w Europie.
Wszystkim minęło to tak szybko, że wydaje mi się, że był tylko pierwszy i ostatni dzień, po prostu bardzo szybko, ale to dlatego, że Że całe dni od rana do wieczora właściwie, a nawet do nocy były po, wypełnione i zajęciami, i wszelkimi koncertami przeróżnymi i powiem nie tylko tymi zaplanowanymi, ale również takimi niespodziewanymi, gdzie młodzież po prostu rozstawiała się gdzieś na rynku czy tam pod fontanną i zaczynała grać tak po prostu z serca i to było najbardziej sympatyczne też.
Bardzo prosimy o ciszę. Będziemy powoli rozpoczynać koncert. Bardzo proszę o ciszę. Za, za pięć minut startujemy z koncertem. Dziękuję. Please don't play on instruments now, and in five minutes we start the concert.
I właściwie tak mijały minuty za minutami, godziny za godzinami, więc przemknął ten tydzień niespodziewanie.
Kinga z Płocka już trzeci raz wzięła udział w letniej akademii. Na trąbce gra od dziewięciu lat i marzy o karierze solowej. Dlaczego właśnie trąbka?
Jak byłam mała, miałam plastikową zabawkę trąbkę i tak mi się spodobała, że uznałam, że do szkoły muzycznej pójdę na trąbkę.
Mhm. Za co lubisz ten instrument? No bo jest taki nietypowy.
Bo w sumie idealnie mnie odzwie- odzwierciedla. Zawsze wiem, jak wyrazić siebie i po prostu kocham ją.
Tuba to instrument, na którym swoje umiejętności szlifuje Konrad z Myszkowa koło Częstochowy.
Wygląda dużo, a na dużą, a fajnie się gra.
A jak ci się Kalisz podoba?
Jako miasto bardzo fajne, za, dużo zabytków, jest co zwiedzać.
Każdego dnia Akademii wybitni polscy i zagraniczni pedagodzy prowadzili zajęcia indywidualne z uczestnikami. Młodzi artyści nowo nabyte umiejętności sprawdzali od razu podczas koncertów. Tych kaliszanie mogli wysłuchać w sanktuarium Świętego Józefa, na głównym rynku i w wielu innych miejscach. A dla trębaczy Akademia była doskonałą okazją do przygotowania się do ogólnopolskiego festiwalu trębaczy, który odbędzie się już za rok właśnie w Kaliszu. Festiwal ten jest najbardziej prestiżowym konkursem trąbkowym na mapie Polski. I na tym nie koniec koncertów. Przywykliśmy już do tego, że w każdy wakacyjny piątek na kaliskim rynku można posłuchać dobrej muzyki. Tym razem w centrum miasta wybrzmiały dźwięki instrumentu ukulele. Na scenie stanęła brytyjska grupa z zaprzyjaźnionego miasta Preston i wraz z kaliszanami zagrała hit Boba Dylana. A w tym roku mija trzydzieści lat współpracy Kalisza z tym brytyjskim miastem.
Prawie czterdzieści osób stanęło na scenie kaliskiego muzycznego rynku, aby wspólnie z brytyjską grupą Ukulele Strummers Society zagrać słynny utwór Boba Dylana. Grupa z zaprzyjaźnionego Preston, która odwiedziła Kalisz, zdradziła nam podczas spotkania, że to był ich pierwszy raz, kiedy muzycy odwiedzili Polskę, a w Kaliszu najbardziej urzekła ich atmosfera i przyjaźni ludzie.
It looks quite different, the, mm-hmm. the architecture uh, and the streets and things.
Kalisz wygląda trochę inaczej niż Preston ze względu na architekturę.
Um, Kalisz probably has uh, more uh, older buildings remaining.
W Kaliszu prawdopodobnie znajduje się więcej starszych budynków, w Preston prawie ich już nie ma.
Preston mostly gone.
Kalisz bardzo nam się podoba.
Um, but We're just a group of people from Preston who get together and play ukuleles together, and we play popular music, and we do little shows sometimes, and um, obviously people come and watch and uh, join in.
Nasz zespół to po prostu grupa osób z Preston, którzy spotkali się razem i postanowili grać razem na ukulele. Gramy muzykę popularną, czasem przygotowujemy małe show. Ludzie przychodzą i oglądają, przyłączają się, to jest bardzo przyjemna zabawa.
It's, it's really good fun.
Jeszcze przed koncertem lider brytyjskiej grupy Ukulele Strummers Society zgodził się zagrać specjalnie dla nas.
It's a job that just suits me, a window cleaner you would be if you could see what I could see when I'm cleaning windows. Honeymooning couples too, you should see them Bill and Coo, you'd be surprised at the things they do when I'm cleaning windows, when I'm cleaning windows.
W składzie grupy z Preston są pracownicy biurowi, księgowe, są osoby na emeryturze, jest inspektor żywności, osoba z urzędu miasta, architekt i studenci. Kaliszanie na rynku głównym nie tylko oglądali koncert i słuchali kojących dźwięków ukulele, ale również przyłączyli się do wspólnej gry poprzedzonej próbami i warsztatami organizowanymi przez szkołę Music Store. Do naszego miasta specjalnie, aby zagrać na ukulele, przyjechały też mieszkanki Twardogóry Anna i Basia.
Usłyszałyśmy o koncercie, o wspólnym muzykowaniu na ukulele, więc przyjechałyśmy.
A skąd się u pań wzięła taka pasja?
No, koleżanka mnie zaraziła. Koleżanka jest nauczycielką muzyki i fascynatką ukulele, no więc, a ja jestem jej koleżanką, więc tak razem się wspieramy.
Tak, terapeutycznie to traktujemy, terapeutycznie. Po pracy lubimy sobie razem pograć, spotkać się, pośpiewać, także taka to dla nas pasja.
Knockin' on Heaven's Door to nie jedyny utwór prezentowany przez grupę Ukulele Strummers Society, było też całkiem sporo muzyki popularnej.
I na tym kończymy magazyn miejski. Więcej informacji z Kalisza i regionu czeka na Państwa na portalu fakty kaliskie kropka p l. Ja dziękuję za uwagę, życzę dobrego, spokojnego wieczoru. Do zobaczenia. Poniedziałkowy wieczór z okresowymi przejaśnieniami, dwadzieścia sześć stopni na termometrach, na barometrach tysiąc trzy hektopaskale, wiatr umiarkowany ze wschodu. Wieczór pogodny, na słupkach rtęci dwadzieścia jeden stopni Celsjusza. Wtorek pełen słońca i upalny, maksymalnie trzydzieści jeden stopni. Ciśnienie stabilne tysiąc trzy hektopaskale, wiatr umiarkowany.